Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Witam was w grze, która nazywa się Neverwinter. Macie tutaj jakiegoś ciężko zbrojnego oszołoma, który się zalogował wprost przed mój mordę. Witam was na nowej postaci, która zwie się Zerda. Nie, nie jest to polewa z Zeldy. Dobra, jest to polewa z Zeldy. To jest jakby żeńska wersja Linka, który Zeldą nie jest, ale Zerda faktycznie jest od Zerda, to jest w innych językach pustynia i na przykład jak macie lisa, vulpes z łaciny, rudy lis, tak jak występuje w polskich lasach, to jest vulpes vulpes, nazwa fachowa łacińska i tak dalej. Ale lis fenek to jest dużymi uszami, który sobie biega po pustyni, nazywa się Vulpes Zerda i stąd też jest właśnie Vulpes, stąd też jest Zerda jako postać. Stworzyłem sobie łuczniczkę, żeby zobaczyć, co takiego fajnego ma ta postać, którą zazwyczaj gra Gina. Jakieś tam punkty mi wpadły, a nie, misje do obczajenia. I tak tego nie widzicie, zasłania to kamera, więc jest nieźle. Co to ja miałem? Trwa nowy event. Event się nazywa jakieś oblężenie Neverwinter, czy jakoś tak. To jest nawiązanie, wydaje mi się przynajmniej, że to jest nawiązanie do rzeczy, które jakby były w tutorialu na początku, jak się tworzyło postać i w ogóle się tam zaczynało granie, to jakby był nalot na Neverwinter i musieliśmy sobie z tym radzić, musieliśmy w tym pomagać i w ogóle, i w ogóle. I teraz jakby z innej strony Neverwinter znów jest uderzany, znów jest kult smoka, który nam tu robi wjazd na chatę. Więc musimy stanąć na wysokości zadania, pomóc i pobawić się trochę. Świetne do levelowania, można bardzo szybko nałapać fajnych leveli tutaj i misji różnych z expem dużej ilości i fajnymi dropami, do których zaraz dojdziemy, zaraz je zobaczymy, ale na razie tak jakby się przebiegniemy po planszy, zobaczyć, co tutaj jest. Wow, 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 myślałem, że tu są ludzie, a ludzi tu nie ma! Brak jest ludzi, dobra. Zróbmy to tak, że staniemy tu sobie o tutaj i zarzućmy sobie tą szarówkę. Powinniśmy ją skończyć rzucać zanim ten. Zaraz ktoś tu powinien przybiec pomóc, bo ten event jest dość oblegany, szczególnie że nagrody mi się podobają. Jest jeden koń niebieski jakościowo, więc w ogóle jest nieźle. To jest coś, co na większości postaci będę brał. I jest jeden przydupas do wzięcia, łuczniczka z Neverwinter. Bardzo fajna, ale grając łucznikiem trochę głupio byłoby brać łuczniczkę. Wydaje mi się, że za późno się załapałem znów na event, żeby nafarmić na obie rzeczy. Więc muszę iść... Nie, nie. Muszę iść na kompromisy, tak. Na razie jeszcze nie mam jakoś tej postaci rozbudowanej, jak pewnie widzicie, albo i nie jest na 16 poziomie, na 15 poziomie, wbijam na 16, więc za jakiś czas będzie można tym naprawdę poszaleć, ale na chwilę obecną to jest takie startowe. Muszę wam powiedzieć, że Zmienia się troszkę pogląd na granie w każdą grę, w każde MMO w momencie, kiedy zaczynacie testować inne postacie, bo na samym początku odpalacie jedną postać, tworzycie drugą postać, pogracie 5 minut i nie widzicie większych różnic. Oczywiście tam mag rzuca czary, wojownik ma trochę więcej życia, ma inną zbroję, ale na dobrą sprawę gra się podobnie, gracie w Neverwintera. Później, jak już w jakiejś postaci się mniej lub bardziej wyspecjalizujecie, bądź zapoznacie się z którąś z postaci, tak jak ja na przykład z, jak on się tam nazywa, coś tam Wizard, Control Wizard jakoś tak? I przerzuciłem się z Control Wizarda, który wydaje mi się w tym momencie najwolniejszą, najbardziej toporną postacią, z którą miałem do czynienia. I się przyzwyczaicie do tej takiej topornej postaci, przeskakujecie na tego Scourge Warlocka, którego sobie Scourge Warloczkę właściwie stworzyłem jako drugą postać. Nie znoszę tego ich kręcenia się. Dobra. Co za upierdliwy dziad! Już giń! White Dragon Wingu. Ech. I ten Scourge Warlock jest bardzo szybki, bardzo jest to postać, która potrafi manewrować po polu bitwy w przeciwieństwie do mojego maga standardowego, więc przeskok między graniem magiem a graniem tym Scourge Warlockiem był gigantyczny. A teraz przeskakuję na Rangerkę, która może... Rangerkę. Dobra, złapmy tam jakieś te... Czy jest tu jakiś inny gracz, za którego mogę ja się schować? Bo ja potrzebuję się schować, bo dostaję tutaj baty, baty straszne, dlatego że nie wyrabiam z levelem, ze sprzętem i ze wszystkim. Plus do tego nubię, lamię i w ogóle Al Pacino. I może ta łuczniczka nie jest aż tak mobilna jak Scourge Warlock, co nie zmienia faktu, że jest dużo, dużo bardziej mobilna niż mój mag standardowy. Co jest fajne, bo jak już się przyzwyczaiłem do grania jedną postacią i później przeskakuję na inną, to widzę, że całkowicie inny, po angielsku to jest flow, ale nie wiem jak powiedzieć, inne poruszanie się, inne zasady pozycjonowania na polu bitwy jest. Z gier, w których kojarzę, że coś takiego jest tak mocno, jest chyba tylko Guild Wars 1. Bo w Guild Warsie 2 to nie miało takiego znaczenia, to znaczy znaczenie miało, ale to nie było aż tak odczuwalne, tak samo w Aionie jest bliżej do Guild Warsa 2 niż jedynki w tym aspekcie. Z innych gierek może Wildstar, gdzie człowiek cały czas się poruszał i to nie było aż takie, bo tam można się poruszać i atakować w tym samym momencie, nie? Więc plus tych gierek, w których jakby atak zatrzymuje mi postać, mogę się teraz poruszać, jakbym nie chciał, to w trakcie ataku moja postać jest przybita gwoździami do podłoża. Więc to jest ten plus i Minus jednocześnie, to znaczy minus przede wszystkim, ale plus jest taki, że jeżeli nauczycie się z tego odpowiednio korzystać, to widać, jak ta bitwa tocząca się przed wami się rozwija ze względu na to, jak się gracze rozstawiają. To jest jak takie ruchy szachów. Ten poszedł tutaj, to ja się przesunę tu, schowam się za to, odpalę to, mam czas ten na zrobienie tego. To jest takie trochę jakby było turowe. W niektórych MMO to było bardzo bolesne, jeżeli ktoś z was kojarzy gierkę, która zwała się Warhammer Age of Reckoning, czyli jakby MMO Warhammer już nieistniejące. No, bardzo przyjemna gierka z bardzo ciężkim, nieudanym startem i w ogóle nie tak bardzo udana, jakbyśmy my, fani Warhammera, chcieli. To tam wręcz momentami było widać, że ataki są turowe, że ktoś zaczyna atakować, druga osoba ułamek sekundy później nacisnęła atak i czekała pół animacji, czyli jakby jedną turę ataku pierwszej osoby, żeby się włączyć do trybu atakowania. Tak to na początku wyglądało. To było strasznie, strasznie złe i bolesne, ale co zrobicie? Dało radę, grało się przyjemnie, grało się fajnie. Powiem, że na becie było to tragicznie widoczne, później to naprawili, jakoś było lepiej. Co nie zmienia faktu, że jak ktoś pamięta to zachowanie z bety, to i tak widział tą jakby taką ukrytą turowość. To tak jak gracie w Arcana of Steam and Magic, jakoś tak się nazywało, albo w pierwsze dwa Fallouty. Tam była aktywna pauza, która sprowadzała się do tego, że jak graliście nie w wersji turowej, a z aktywną pauzą, to po prostu marnowaliście mnóstwo czasu na rzeczy, które jakby można było w turach zrobić, a tak to się nie za każdym razem łapaliście na turę, więc de facto grało się tylko w wersji turowej. W sumie nie wiem, czy w Falloutie się grało w turowej, ale zakładam, że tak, bo obie te gry, Arcanum i Fallout, były na tym samym silniku robione, więc ha! Być one powinny jakby zbliżone w tej kwestii. I Warhammer miał właśnie to podobne, to takie, że niby turowy on nie jest, ale mam wrażenie, że jest turowy, tylko po prostu te tury są ukryte, ich nie widać, nie czuć, więc trzeba wiedzieć, kiedy się wstrzelić, żeby jak najmniej czasu na polu bitwy zmarnować swoją obecnością. A tutaj tego w sumie nie ma, ale z drugiej strony momentami, jako że jestem przywiązywany do ziemi podczas ataków, to mam takie poczucie, jakby to tutaj było. To takie trochę dziwne uczucie, ale nie narzekam. Nie? W ogóle gierka jest zaskakująca pozytywnie mnie. Im dłużej gram, tym jestem bardziej zdziwiony, jakie fajne rzeczy tu im się udało wymotać. Oczywiście pewnie jak dojdę do endgame'u, zacznę narzekać jak wszyscy no wszyscy, nie wiem czy wszyscy. Większość tych youtuberów, z którymi miałem kontakt, którzy grali w tą grę, to marudzili później, że się robi pay to win na koniec, pay to win, szczególnie w PvP. Jako że ja w PvP nie siedzę, to mnie to nie powiem, że nie dotyczy, ale nie interesuje, przynajmniej nie na chwilę obecną. Ale też muszę wam powiedzieć, że to, o czym dziś miałem gadać i to, dlaczego gram dzisiaj Zerdą, a nie na przykład swoim Magełem czy którąś z innych postaci, to jest fakt, że Pewne elementy tego potencjalnego, istniejącego bądź wydumanego przez niektórych pay to win da się ominąć, rozumiejąc system. Znaczy się, pewne rzeczy w tej grze da się tylko kupić. Jeżeli chcecie mieć lepszego mounta, który daje wam sloty na te nie wiem, medaliki, czy jak to nazwać, jak macie mounty i wejdziecie w stajnię, to one mogą nosić jakieś takie syfy na sobie, nie? I te syfy działają w ten sposób, że dodają wam pasywnie albo aktywnie, tam w zależności od tego, co tam macie, jakiś bonus do ataku, do prędkości, różne rzeczy są. I im macie lepsze, tym więcej możecie tych syfików zawiesić na tego swojego konia, więc w rezultacie ci, którzy kupią konia ze sklepu lepszego za Zen, który jest za realny hajs albo za Astral Diamonds, mogą być, znaczy są lepsi, minimalnie technicznie są lepsi, jakby tego nie ukrywać, tak jest. Co nie zmienia faktu, że to wszystko da się osiągnąć w ogóle nie płacąc i wiele osób w ogóle sobie z tego nie zdaje sprawy, czyli na przykład na chwilę obecną jest tak, że za zrobienie, to znaczy zarobienie dungów, tych mini dungów, tych epickich dungów, czy jak one się tam nazywają, elitarne dungi, zarobienie skirmiszy, zarobienie PvP, zarobienie tych takich większości drobnych rzeczy, dostaje się coś, co się nazywa, już wam mówię, Rough Astral Diamonds, które tam możemy sobie przerobić 36 tysięcy dziennie na Astral Diamondy. Za zrobienie dwóch pierwszych dungów dostaje się troszkę więcej, szczególnie jeżeli robicie jeżeli spojrzycie u góry, to jest ten Ctrl J czy Ctrl I. Patience, you must wait before invoking Silvanus again. Silvanus to jest akurat bogini chyba tej konkretnej postaci, czy Bóg, nie wiem, obojętnie, tej konkretnej postaci, którą teraz gram. Co oznacza, że tam modląc się, zamiast modlę się do tego scrolla Ogmy, to modlę się do listka od Silvanus, Silvanas, obojętne, dobra, nieważne, nie ma to większego znaczenia dla tego, co opowiadam. Ale te modlitwy sprawiają, że mam przez pewien czas później boss. Jeżeli spojrzycie w lewy górny róg ekranu, to zobaczycie, że jest tam taki jakiś diamencik, taki niebieski. Jak na niego najadę, to pisze, że mam jeszcze 617 punktów z dodatkowych 100 tysięcy bosta do zgarnięcia. Czyli jeżeli poodpalam kilka tych modlitw, kilka tych blessów, to znaczy, że później jeżeli pójdę na dungi, to z tych pierwszych dwóch dungów zgarnę troszkę więcej. W ogóle dwa pierwsze dungi, dwa pierwsze mecze PvP, dwa pierwsze skirmisze dają stanowczo więcej tych nieprzerobionych astral diamentów, co oznacza, że na każdej postaci mogę sobie tego złapać, a później mogę na każdej postaci za to sobie kupić albo wymienić tam, przerzucać między postaciami pewnymi trikami też się da, ale tutaj jeżeli spojrzycie na górę, jest ten pasek i trzecia ikonka od lewej to jest zamiana tych Astral Diamentów na monety Zen. I można sobie kupić, najtaniej jest teraz za 499 Astral Diamentów jedna moneta Zen. Można sobie tego trochę sporo kupić.
I poczekać na jakieś promocje, tak też uczyniłem, i zakupić w promocyjnej cenie na przykład sloty na postać. Chciałem kupić jeden slot na postać, okazało się, że sloty na postać przychodzą w liczbie dwóch, stąd też jest Zerda i jeden wolny slot, który dopiero muszę zapełnić. Każda postać od 12 poziomu może chodzić na długi, czyli każda postać od 12 poziomu na dobrą sprawę może farmić te nieprzerobione diamenty astralne. Co oznacza, że w rezultacie, mając dwie postacie, możemy farmić dwa dungi, dwa dungi, to już 4 dungi, 4 skirmisze, 4 PvP i tam 4 te lepsze dungi, czyli ogólnie możemy tych diamentów nafarmić całkiem sporo na dwóch postaciach. Na pokupieniu, po zamienieniu tego na monety Zen, kupienie kolejne sloty, mamy już wtedy 4 postacie, dobijamy nimi do 12 i możemy farmić jeszcze więcej, czyli im więcej postaci mamy, tym więcej możemy farmić. Do pewnego momentu to oczywiście farmienie idzie szybko, bo zrobienie dwóch najprostszych dungów nie jest czasem jakoś wybitnie czasochłonne, ale jeżeli macie te postacie już 4, no to to już jest codziennie siąść na chwilkę i przebić się przez te same rzeczy jakby ukierunkowane na farmienie tych diamentów. To zajmuje trochę czasu. Moment, wywalę szczura do kubła i się napiję herbatki. Więc w rezultacie, żeby sobie polatać tymi wszystkimi postaciami i jeszcze pograć trochę i jeszcze mieć czas, to ostatnio na przykład Ginę boli, żeby mieć czas na pogranie w te wszystkie Chronicles, w te wszystkie fabułki, historie, to ona po prostu nie wyrabiała czasowo między życiem, pracą i całą resztą i robieniem jeszcze tych wszystkich dungów. Więc na chwilę obecną zrobiła sobie przerwę z Neverwinterem. Pozdrawiamy ciepło, Gina. A ja oczywiście sobie... A, do tego za chwilę. Ja oczywiście sobie odpuścić nie mogę, bo mnie farm jakoś wybitnie nie boli, chyba że gra mnie zacznie wybitnie drażnić. Wydaje mi się, że 3 postacie to jest w sam raz tyle dla mnie, co mnie jeszcze bawi i jest wymagające, ale nie męczy. Zresztą też mam poczucie, że nie muszę tego codziennie zrobić na wszystkich postaciach. Wystarczy, że na swoim magu będę tam odhaczał te. Chociaż teraz z drugiej strony mogę na tych niewylewelowanych postaciach latać, to przynajmniej będę je levelował. Taki plus od życia, taki plus to jest. Nie, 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 nie. Dobra, lecimy sobie tutaj. No, gdzie mi z tym? Won mi od elfki mojej. Ja wiem, że leśne elfy śmiechowe są plus. Drażni mnie, że w D&D Forgotten Realms leśne elfy są niziutkie w porównaniu do moich ukochanych Tolkienowych leśnych elfów, znaczy tam odpowiednik leśnej elfy, no, jak zwał, tak zwał, które są jakby wyższe od ludzi. Tolkienowe elfy niż D&D-owskie elfy Forgotten Realms, bo różne są te światy w D&D, w niektórych światach elfy są wysokie, elfy są wysokie, wysokie są, bardzo są, one są. No. Więc ten, zakończmy jakby ten event, zaraz on się zakończy, bo tam jeszcze 6 mobów trzeba ubić i lecimy na... No, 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 wejduj. To jest ten problem z przycinaniem postaci w momencie ataku. Jak ja próbuję atakować i widzę, że coś się dzieje i zmieniam założenie, próbuję zrobić evade, to moja postać kończy sobie spokojnie atak, zamiast ratować swoje życie, co <sighs> Nie jestem w stanie tego do końca zrozumieć i nie bawi mnie tak bardzo. Five Orc Taskmaster mamy ubić, tak? No, no, no strzelaj. Okej. Wszystkie ubite, wszystkie ubite. Sobie claimnijmy rewarda, przeskoczmy sobie tędy tajnym przejściem. Stąd jest brama oznaczona jako 14, tunel, która mnie wyrzuca koło wejścia. I tam może powiemy o nagrodach. Będzie to, po co przyszedłem w tym odcinku. Poopowiadać o astralnych diamentach i tak dalej. Ogólnie dzisiejszy odcinek jest o różnych kombinacjach, jakie można zrobić, żeby wycisnąć z danego MMO więcej bez płacenia. Oczywiście jest pewnie mnóstwo, dużo, dużo więcej innych trików, o których ja pojęcia nie mam, bo za słabo siedzę w Neverwinterze, ale zawsze jakieś triki istnieją. Na przykład tego typu trików nie za bardzo jesteście w stanie tam podłapać w gierkach w stylu Aion, bo tam nie ma, ale już na przykład w Wildstarze, czy w Guild Warsie dwójce, czy tutaj, jak najbardziej się da, w Guild Warsie jedynce też się nie da, tam albo płacicie hajsy, albo odblokowujecie wszystko kawałek po kawałku, bądź jeżeli chcecie nowe sloty na postać, to musicie zapłacić, nie da się tego inaczej zrobić, no ale jak to ten. Dobra, z rzeczy dostępnych tutaj jest tak. Przede wszystkim potrzebujemy jako waluty Writ of Commendation. Writ of Commendation dostajemy tutaj za dzienne questy. Dzienne questy polegają na tym, że musimy dwa eventy oblężeniowe zrobić, czyli to, co przed chwilą robiliśmy i teraz jest Dragon Attack, który jest kolejnym tego typu eventem, więc z tym problemu nie ma. Wychodzicie na mapę nawet na niskolevelowej postaci, na tam, nie wiem, drugim czy trzecim levelu, czy na którym levelu kończy się tutorial, możecie tutaj wbijać, latać z ludźmi i nikt nie będzie na was szczekał, że jest źle. Jest ok. Robię to od 3 dni, więc mam 3 te commendations, na co stać mnie na dwie rzeczy, ale dobra, lecimy po kolei. Battlefield Scavenger Pack. Ta paczka daje mi jedną z następujących. <laughs> Quartermaster Enchantment, czyli jakiś jeden z enchantów na siódmym poziomie, co jest extra. Stronghold Support Reward, co ok, Dragon Hoard Coffer, czyli jakiś kuferek, Writ of Commendation, nie najgorzej, Uncommon Insignia for your mount, czyli na dobrą sprawę jakby się miało, więc aha, to za te medaliki, nie za 4 medaliki, dobra, spoko, muszę obczaić, za co dają medaliki. A Medal of Heroism. Collect Medal of Heroism by fighting heroic encounters on the Siege of Neverwinter battlefield and exchange them in the event store for rewards. Ha! Czyli za zabicie tych lepszych rzeczy. Muszę dokładnie ogarnąć, o co chodzi, bo nie wydaje mi się, żeby na którejkolwiek z postaci... A, kocie futro na nosie. Żebym na którejkolwiek z postaci to dorwał, ale też nie miałem czasu jakoś przysiąść za bardzo do tego, więc boli. Albo właśnie ten lepszy pack, który mamy, to Neverwintian. Neverwintian? Okej.
Neverwintian Defenders Pack. This pack contains the following, czyli w tym jest bankowo 50 Dragon Cult Insignia, spoko, 4 paczki barwników z oblężenia Neverwinter, o! I może zawierać jedną z kolejnych rzeczy, czyli tam Battlefield Medic, czyli kompaniona przydupasa medyka. Refiner's Cache, nie wiem, co to jest Refiner's Cache, Companion Fortification Kit, czyli tam jakiś kit do ulepszenia kompaniona przydupasa i dwie srebrne łuski i jeden enchantment smoczy na piątym, ok. Peridot to jest jakiś tam kryształek i Never Ember Guard Archer. Tego Archera to możemy sobie kupić z bazowych rzeczy. Aha. Za te Writ Commendation możemy sobie zakupić Bag of Cult Trophies, to dostajemy 200 Cult Insignia. Nie widzę większego sensu, ale może dlatego, że nie wiem, po co to jest. <laughs> Battlefield Medic Ensemble. This box contains a full set of distinctive clothing that is worn by soldiers tasked with helping the wounded on the battlefield. Czyli to są ciuchy medyka. Tak wyglądają. Okej, dobra. Nie mój klimat, ale może ktoś coś, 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 ktoś. To jest ta rangerka. Na początku myślałem, że to jest moja postać, bo ma zbliżoną fryzurę i wygląda podobnie do mojej postaci. Więc to można mieć jako przydupasa. To jest zielony przydupas, czyli całkiem nieźle dla początkujących graczy, takich dla startujących postaci. Coś zielonego na dzień dobry, fajna sprawa. Plus jest dystansowy i klepacz, więc przydatne. Ja tam wolę albo z healem biegać, albo z kimś, kto ściąga aggro na siebie i mocno klepie, czyli albo z jakimś znaczy defender niekoniecznie mocno klepie, ale wiecie, coś, co odciągnie aggro od mojego maga. Tak samo tutaj, też wolałbym albo ktoś, kto mi healuje, albo ktoś, kto stoi przede mną i bije i odciąga aggro ode mnie. Łuczniczka dla tej postaci absolutnie potrzebna nie jest. Staty, nie wiem, co tam może być, ale łuczniczka, znacie ten klimat. To jest to, co mnie interesuje na większości postaci, czyli koniu w fajnym szmatełcu. Koniu w fajnym szmatełcu fajny jest, plus jest to niebieski Champions Charger, czyli niebieski kuń z trzema slotami na te insygnia różne, więc to jest fajna sprawa i to jest coś, na co na każdej postaci na chwilę obecną zbieram te Writ of Commendation, czy jak to się tam nazywa. I Champion Banner i to jest to, co mamy pod trójką, ten taki artefakt, z tego co rozumiem. I nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, bo co daje? Defensywę i przy użyciu przyzywa Summon Champion Banner that buffs, aha, czyli zarzuca na użyciu, zarzuca buffa na wszystkich naokoło.
Ok. Zwiększa healing, zwiększa recovery, czyli odzyskiwanie punktów i przeciwnikom zadaje się o 4... Co? Aha, i przeciwnicy zadają 4% mniej obrażeń. Czyli bardzo sympatyczna sprawa. Szczerze powiedziawszy, tylko nie wiem, czy jest sens w ogóle to brać, czy jest sens zbierać na inne rzeczy i tak. No ale to się pewnie dowiem. To się pewnie dowiem, nim event się skończy, bo event będzie trwał jeszcze 9 dni i 22 godziny, co oznacza, że ten odcinek zdąży spokojnie pójść. Co my dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy 30. Nie, dzisiaj mamy 23, jeżeli nic nie pokręciłem. Tak, dzisiaj mamy 23, a ten odcinek będzie szedł 30, czyli równo za tydzień, więc jeszcze event będzie trwał przez 2 dni jakoś tak. To będę miał jeszcze czas kupić, jeżeli nie wydam na wszystkich monet. No, to proszę Państwa, tyle było. Zerda dla Was. Ukłon. Może ta postać potrafi zrobić ukłon. Nie wiem, może to jest kwestia rasy, że mój demon nie potrafi się kłaniać. Slash bow. Nie, tylko piszę, że zrobiłem formal bow. No niestety. Ja Wam dziękuję za uwagę i hej! Boom! A coś dzisiaj może fajnego w promocji jest? Jest, jest? Nie jest, jest, jest. Zaraz zobaczymy. A, to, nic, nic czaderskiego, nic, nic. Niestety, free. First time buyers pack, ble, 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 nie. A w serwisach dalej są w promocji? Nie, już nie są w promocji. Ostatnio były właśnie te rzeczy w stylu Change Appearance Token, Active Companion Slot, Character Slots były za 400, plus jeszcze jeżeli ktoś potrafił dorzucić sobie bonus z tego, o czym zapomniałem, to ten. O kurka, za 5000 jest Epic Experience Booster? To jest thing w tej grze, że boosty expa i one są tak drogie? Ale na Shared Bank sloty to bym jednak hajsy wydał. Niestety, co powiedzieć, ale to jest bardzo przydatna rzecz. Miejsce w banku.